Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować odkurzacz marki Dedra, model DED7174. Jest to odkurzacz warsztatowy, zasilany akumulatorem 18V, pojemność pojemnika 10 litrów. Posiada dwa tryby pracy, słabszy i mocniejszy, dwie funkcje, czyli funkcja wciągania urobku oraz wydmuchiwania, czyli używać możemy jako dmuchawę. Posiada silnik bezszczotkowy. Zapraszam do prezentacji. Niestety bardzo często rozsypuje się z niego przy otwarciu. No i sprawa kolejna, świeżo przyniesione drewno, czyli automatycznie bałagan. No to lecimy.
No dobra, sprawdzamy, jak to będzie wyglądało w samochodzie. To chodniczki wyciągnięte i działamy. Na początek pierwszy bieg. Drugi.
Teraz rzecz, która mnie bardzo interesuje, czyli odkurzanie na mokro. Odkurzanie na sucho widzieliśmy już w poprzednich. Tak wygląda po odkurzaniu na sucho. Natomiast teraz zobaczymy sobie, jak to będzie. Nie będziemy szaleć z ilością, ale o, rozlała się woda. Zobaczcie, jaki przypadek. <laughs> No i lecimy. Szczerze, to pierwszy raz odkurzam wodę. Jakoś nigdy nie miałem okazji. No i patrzymy, jak to wygląda. A, tu jest ta woda. No jak wygląda filtr? Wydaje mi się, że czyściutko sucho. Czyli woda do filtra w ogóle nie poleciała. Dobra, zaraz zobaczymy troszkę bardziej. No dobra, to teraz mamy słoiczek od drzemu, żeby było widać, że jest więcej. I zobaczymy z ciekawości. Trochę tu po filtrze poleciało, ale filtr jest zabezpieczony, więc nie powinno być problemu z dostaniem się do silnika. Tu mamy wszystko ok. W tym przypadku jest bardzo dużym plusem. Tak jak teraz możemy sobie wyjść, tak by nie kurzyć w środku i przykładowo wydmuchać filtr od odkurzacza.
Podsumowując ten odkurzacz. Jest to bardzo fajne urządzenie mobilne, z naciskiem na mobilne. Ma nam służyć przede wszystkim doraźnie, tam gdzie mamy problem z dojściem odkurzaczem sieciowym. Bardzo fajnie sprawdzi się przy odkurzaniu samochodu, co bardzo ułatwia, gdy nie musimy rozciągać przedłużaczy, kombinować po prostu. Bateria 4A w zupełności wystarczy na odkurzenie samochodu osobowego. No i przede wszystkim da sobie z tym radę, tak? Rura jest bardzo długa, dzięki czemu, jak w niektórych odkurzaczach wcześniej wspominałem, nie ma tego problemu, że konstrukcja jest tak jak tutaj, trzymamy jedną ręką, wiercimy pod karnisz, trzymamy drugą ręką, tu odkurzacz, tu rurę, no i brakuje nam trzeciej ręki na wkrętarkę. Tutaj tego problemu nie ma, możemy go sobie postawić gdzieś na dole i rurą spokojnie dosięgniemy. Bateria 4A, myślę, w zupełności starcza. Także jeśli o mnie chodzi, ja polecam, bardzo fajnie się sprawdza i do samochodu, i do domu, w warsztacie też robi robotę. Polecam. Zapraszam do subskrypcji kanału. Już niedługo kolejne materiały, między innymi o narzędziach marki Dedra, ale nie tylko. Także kliknijcie suba i pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się, hej!